Eleanor Roosevelt kiedyś powiedziała: kobieta jest jak herbata. Jej prawdziwa siła i smak ujawniają się w trudnych momentach. A dzisiejsza konferencja jest kolejnym tego dowodem. Konferencja Kobiety w dyplomacji i nauce wobec nowych wyzwań polityki zagranicznej miała na celu pokazać, że kobiety nie tylko uczestniczą w globalnych procesach, ale coraz częściej je definiują.
Więc nasza dzisiejsza rozmowa właśnie o kobietach w dyplomacji miała pokazać drogę tych, które robiły to jako pierwsze, żeby pokazać, że one właśnie przekraczały pewne granice i pokazywały, że można, że kobiety potrafią i że się nadają do tych zawodów.
Opowiadając historię kobiet, my dopowiadamy, a nie zawłaszczamy. My nie negujemy tamtej historii, tylko pokazujemy to, co nie zostało do tej pory powiedziane.
Mówi się o mężczyznach, o wojnach, dokonaniach, jakichś tam bitwach, a nie widzi się, że za tymi mężczyznami, za tymi decyzjami stały kobiety.
Historia Krakowa musi być równa, czyli to jest historia i kobiet, i mężczyzn.
Jak już mówiliśmy podczas dyskusji, to chyba nie ma kobiecej czy męskiej dyplomacji, jest dyplomacja, bo to jest działalność na rzecz państwa.
Więc dzisiaj było o dyplomacji. 15 grudnia będzie o polityce, będzie o nauce, więc już Państwa teraz serdecznie polecam na Wydział Studiów Międzynarodowych i Politycznych Uniwersytetu Jagiellońskiego.